Ja nie wiem, co oni tam wczoraj robili.
Wiesz co, ja tak przypuszczam, że jest. Ładna, nie?
1-0 dla drużyny Hutnika. Bramkę zdobył grający z numerem 18 Jerzy Polański.
To Polański było. No to jest taki sprawiedliwy człowiek, no i piękny, nie? A Borem znowu nie. Chodziłem, bo wiesz. O!
2-0 dla drużyny Hutnika. Teraz bramkę zdobył grający z numerem 9 Bartosz Prochownik.
Ciekawe, jak mi się załatwi to ten progres tam?
Już wygrała Cracovia z nimi 2-2.
Takie turnieje styczniowe, co to były? Same krakowskie, jeszcze Unia Tarnów. I popatrz się, kibice nie bili się nic.
Tak, pamiętam.
Kurde. Pewko taki był z Krakowi dobry, pamiętasz, nie? O, ładnie.
Jest gol kontaktowy dla drużyny Białej Gwiazdy, a jego strzelcem grający z numerem 11 Ernest Świętek.
No to jest świadectwo. Jest to czy inne. To tam aż paznokcie gryzło, ty wierzysz? No, chodź śmiało, tak! Nie!
Tuż przed końcem pierwszej części spotkania trzeci gol dla drużyny Hutnika.
Nie ma? Jest tu głos? Nie może być. Z kim będzie grał? Będzie z Katowicami grał, tak? Dobij! No! O! Lekko bicie na piłkę. Słuchaj, nie musiałem, wiesz? Jak się dobrze wykonujesz, tak samo jak ty teraz. Swoją pracę to ani do partii nie musiałem, nikt nie pierniczy. Poważnie. Brawo! A nasi kiedy ruszają za tydzień?
Nasi za tydzień grają dwa mecze.
Drugi gol w tym spotkaniu Ernesta Świętka.
No tą czwartą był. No! Nareszcie! A mówiłem, żeby tą czwartą.
Znowu Polański.
Tak? Dobra. Ale podał.
Szybka odpowiedź drużyny Hutnika i hat-tricka na swoim koncie skompletował Jerzy Polański.
Wybij! O widzisz! Sam, sam, lekko, lekko! Daj pan! Niepotrzebnie.
Ciąg, ciąg! Brawa! Je! Ma, pięknie to zrobił. Tak stopę ustawił, podobało mi się.
Czwarty gol Jerzego Polańskiego w tym spotkaniu. I Hutnik prowadzi z Wisłą 5-2.
Pięknie stopę ustawił. Daj szóstkę! Tak jest, daj szóstkę!